Ach! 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 Nawet zasnąć nie mogę. Zadowolona, siostro? Ach. Chciałabym znaleźć sposób, żeby cofnąć to, co zrobiłam. To jeszcze lepsze. <laughs> Ach, co znowu?
Nagroda za sztukę, napisaną, wyreżyserowaną i zagraną przez Kucyka i jej najlepsze przyjaciółki zostaje przyznana...
Sweetie Belle!
Nie odchodźcie! Przestań! Dlaczego zawsze musisz wszystko psuć?
Dość tego!
Księżniczka Luna, to naprawdę ty? Czy to mój sen?
A jak myślisz?
Chwila. Uratowałaś mnie przed śmiejącą się złowieszczo Rarity. Tak, to musi być sen.
Dobrze rozumiem twoją sytuację, Sweetie Belle. Ja też mam taką siostrę, która świeci jaśniej ode mnie i musiałam się z tym pogodzić.
Czekaj, wróć! Luna, słyszysz mnie? Dzięki za to, co zrobiłaś! A! Ratunku, Luna! Luna! Pamiętam to. To są moje piąte urodziny. Chciałam zrobić wielkie wejście. Umalowałam się i wystroiłam, tak jak moja siostra. W końcu byłam gotowa. Podeszłam do schodów, żeby zejść jak królowa balu. Gdy wyszłam z mojego pokoju, zobaczyłam, że impreza kręci się beze mnie.
Przybierałam pozy, stojąc na schodach i czekałam, aż mnie zauważą, ale słyszałam tylko...
Te imprezowe gwizdki są bombowe!
Super! Gdzie je kupiłaś?
Sama je zrobiłam. Macie ochotę na tort, maluchy?
Jesteś wspaniała, Rarity!
Po co komu Apple Bloom, kiedy mamy jej superową starszą siostrę?
Wtedy zrozumiałam, że przy mojej starszej siostrze nie mam szans zaistnieć.
A może nie znałaś całej historii?
Myślałam, że mnie rozumiesz. Luna!
Gdzie jest Sweetie Belle?
Jestem pewna, że za chwilę się pojawi.
A, mam dość tego czekania. Myślę, że lepiej stąd wyjść, zanim wszyscy pośniemy tu z nudów. Kto jest za? Biedna Sweetie Belle. Nikt nie przyjdzie na jej kolejną imprezę po tej porażce.
Nie idźcie, mam dla was yy, niespodzianki. Chciałam je rozdać później, ale...
Te imprezowe gwizdki są bombowe.
Super! Gdzie je kupiłaś?
Sama je zrobiłam. Macie ochotę na tort, maluchy?
Po co komu Apple Bloom, kiedy mamy jej superową starszą siostrę?
O nie, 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 nie. To wszystko były pomysły Sweetie Belle. Ja tylko pomagałam w ich wykonaniu.
Myślę, że Rarity nie chciała być ode mnie lepsza. Ona tylko ratowała moją imprezę. Luna? Luna!